Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Bonjour, le tour toujours. Attachez vos baguettes, c'est parti.
Bonjour, bonjour, bonjour. Czyli znowu wracamy po dniu przerwy. Złapałem oddech, ale tak nie do końca. Dopiero teraz złapałem ten oddech w pełni. Wracam do Was. No i dzisiaj parę słów o tym, co działo się w dniu przerwy, o tym, co działo się na etapie 9, 10, co dziać będzie się na etapie 11, także porozmawiajmy może chwilkę jeszcze o tym etapie 9, bo to jeszcze nawet przed dniem przerwy, kiedy to do generalki znowu wjechał Ben O'Connor, który zresztą miałby, gdyby nie czasówka, dosłownie parę sekund straty do Tadka, no ale niestety wielkie tury to też również czasówki, Benie drogi, trzeba je umieć jeździć. Ale doszło tam do dosyć ciekawej sytuacji, gdzie Team UAE Emirates udawał, że nadaje wysokie tempo, ale podejrzewam, że nadawał to tempo na tyle wysokie bądź na tyle niskie, żeby Ben O'Connor zdobył koszulkę, no bo wiadomo, Ben O'Connor, zawodnik AG2R Citroën, także jeżeli Francuzi zdobyliby żółtą koszulkę, no to zrobiliby wszystko, żeby ją jak najdłużej zachować, także Team UAE miałby troszeczkę odpoczynku, no bo niby każdy by wiedział, że Tadek jest tutaj głównym faworytem, ale jednak Francuzi będą walczyć o tą żółtą koszulkę we francuskim wyścigu, w którym nie wygrali, o ile mnie pamięć nie myli, od 1986 roku, kiedy to Bernard Hinault dogadał się, żeby jednak LeMond go nie ograł i powiedział, że mu pomoże w kolejnych edycjach. <clears throat> Także wtedy na czoło wyszedł Ineos i Ineos podkręcił na tyle tempo, żeby po pierwsze sprawić problemy konkurentom Carapaza w walce o drugie miejsce, pierwsze wśród ludzi, a po drugie, żeby też zmniejszyć tą przewagę na tyle, żeby jednak to UAE zostało na pierwszym miejscu i żeby musiało pracować na czele peletonu. Także taki tutaj troszeczkę smaczek, jeżeli chodzi o ten etap do Tignes, no bo przecież pamiętamy, że skończyło się tak, że ci główni faworyci dojechali ze stratą około 6-6,5 minuty do Bena O'Connora. On potrzebował tych minut lekko ponad 8, żeby stać się liderem turu. Także Po etapie dziewiątym etap odpoczynkowy, czyli dzień odpoczynku, żeby być tutaj dokładniejszym. No i co tam mieliśmy, co nam się tam działo? Po pierwsze, Eddy Merckx powiedział, no, że Van der Poel to, że wyfiksował się z dalszej jazdy w Tour de France, to jest niedobre dla kolarstwa, to daje zły przykład. To powiedział mu ktoś, że no przecież on ma zaraz Igrzyska Olimpijskie, no to Merckx powiedział, no to trzeba sobie inny plan wymyślić, przecież nikt mu nie kazał jechać w Tour de France, no chyba mu kazali, bo to akurat Team Alpecin Fenix i to dla nich ten wyścig jako drużyna drugiej dywizji, jeszcze Mathieu van der Poel, cała historia z dziadkiem itd., itd. Także myślę, że jednak mu kazali jechać, no ale tutaj Eddy Merckx nie godzi się z tym, że można sobie po prostu wpaść na parę etapów, no bo też wtedy mówią, że okej, no jeżeli Van der Poel wiedział, że będzie jechał tu tylko tydzień, potraktował to jako wyścig tygodniowy, w ogóle się nie oszczędzał, no i mógł sobie pojechać to, co chciał, powygrywać etapy. Tam na Mur de Bretagne chyba jechał przez parę minut, jakieś znowu chore waty, to wyszły dane ponad 500 watów przez parę minut, także. Wydaje mi się, że nawet jakby teraz miał zostać się tak tarmosi przez tą Francję kolejne 2 tygodnie, to tak czy siak swoje by wygrał. Mieliśmy piękną historię, no on teraz jedzie walczyć o medale w Tokio. Jeżeli chodzi o Marka Cavendisha podczas dnia przerwy, no to powiedział, że czuje, że tutaj wrócił głównie walczyć o etapy. Jeżeli ta zielona koszulka mu wpadnie w ręce w Paryżu, no to fajnie. Zakazał tutaj rozmawiać o rekordzie Ediego Merckxa. No i powiedział, żeby nie skreślać też Krzysia Froome'a, bo powiedział, że jego też już skreślili i powrócił. No jakby Krzyś Froome powrócił w takiej formie jak no, porównywalnej do tego, co pokazuje tutaj Mark Cavendish, jeżeli chodzi o w przypadku Christophera Froome'a generalkę, no to już nie wiem, co by tam musiało być jedzone tak naprawdę, żeby to się mogło wydarzyć. A jak już mówimy o jedzeniu i mówimy o kanapkach, no to też Tadej Pogačar na konferencji, która była jakoś tak mocno okrojona czasowo, chyba 10 minut i parę pytań. Jeżeli ktoś go zapytał, jak tutaj ludzie mają wierzyć w te jego wyniki i w to, że no nie je brzydkich rzeczy i tak wszystkich zostawia z tyłu, no to powiedział, że nigdy nie oblał testu na doping. Gdzieś już tą śpiewkę słyszeliśmy. No ale time will tell, czas pokaże, jak to z tymi kanapkami Tadka, które nadzienia najlepiej jeść, aby kręcić te 6,5 czy tam 7 watów na kilogram. Także To był dzień odpoczynku. Teraz, jeżeli chodzi o dzisiejszy etap. No, dzisiejszy etap, etap płaski, ale z takimi, no, ze smaczkami, bo etap jednak na końcówce parę podjazdów. Tam Team Bike Exchange chciał troszeczkę wprowadzić Marka Cavendisha w problemy i przez to się troszeczkę wypalił, co też zresztą no może nie skrytykował Mark Cavendish, tylko zauważył, no bo jemu to na rękę, jeżeli taktyki jego przeciwników nie działają, no to Mark Cavendish na tym oczywiście zyskuje. No i tutaj jak już mówimy o zyskiwaniu, o tym, co zyskuje Mark Cavendish, to może taki troszeczkę off topic, ale co roku, jeżeli chodzi o futbol amerykański, drużyna, czy też zawodnicy grający dla Miami Dolphins w 72 roku zawsze jest mówione, kiedy ostatnia niepokonana drużyna w sezonie przegrywa mecz, oni odkorkowują szampana, no bo Miami Dolphins z 72 roku są jedynym perfekcyjnym teamem, czyli drużyną, która nie przegrała ani jednego meczu w całym sezonie i wiadomo, przeszła, żeby wygrać Super Bowl. Dlaczego o tym mówię? No bo wydaje mi się, że Eddy Merckx tak po każdym Tour de France, gdzie ten jego rekord etapów, 34 etapy wygrane w Tour de France, przechodzi niedotknięty. Nikt się do niego nie zbliża, pewnie też odkorkowuje szampana, no ale Eddy już jest wiekowym panem, może lepiej, że w tym roku musi z tym szampanem naprawdę się wstrzymać, no bo dzisiaj na finiszu, takim troszeczkę technicznym, pokręconym, oczywiście wygrał Mark Cavendish wspomniany i to nie przed byle kim, bo przed Woutem van Aertem i Jasperem Philipsenem. Na czwartym miejscu na szczęście poza podium Nacer Bouhanni, na miejscu piątym Michael Matthews z tego teamu Bike Exchange, który próbował Cavendisha na tym ostatnim podjeździe, na tej czwartej kategorii zgubić, ale Cavendish dał sobie radę. No, działo się dosyć dużo pod koniec, bo oczywiście ten początek i ten jakiś odjazd dwóch zawodników, to nie Tosha van der Sande i Hugo Ila, to jakiś no taki <clears throat> klasyczny temat Grand Tourowy, czyli odjeżdżamy, pokazujemy sponsorów, a potem wiemy, że i tak teamy sprinterskie nas złapią. No było troszeczkę mowa o tym, że nie wiadomo, czy złapią, bo już tych teamów sprinterskich podobno nie ma, bo i Team Merlier odpadł, i przecież Arnaud Demare odpadł, i Caleba Ewana nie ma, i Briana Coquarda nie ma, no ale jakoś się tak złożyło, że i Jumbo chciało coś uszknąć, i Team Arkea Samsic, i Team Bike Exchange, i oczywiście Deceuninck Quickstep, także oczywiście dojechał ten sprint. Mało tego, było bardzo wietrznie, było bardzo kręto, także zaczęły się robić wachlarze, zaczęło się robić troszeczkę nerwowo i wtedy oczywiście jak zaczęły się te wachlarze, no to zaczęła się też walka nie tylko o etap, ale zaczęła się również walka przez chwilę, bo gdzieś tam Tadej Pogačar się na sekundkę zagubił, gdzieś był pod koniec grupy, było możliwe, że to pęknie, że może coś odjedzie, już oczywiście jakieś emocje, no ale tak się nie stało, to potem pod koniec się to troszeczkę zjechało, bo aż tak mocno się tego poszarpać nie dało. No i praktycznie generalka bez zmian, jeszcze tam parę kilometrów przed metą dużego pecha miał Sonny Colbrelli, bo złapał gumę Właśnie w tym momencie, kiedy to piekło zaczęło się rozkręcać, potem musiał gonić, gonić po samochodach, dochodzić do tego peletonu. No doszedł, ale oczywiście z tak przepaloną nogą, najlepsze na co było go stać to miejsce 17. No szkoda, bo już podjechał też i zgarnął dosyć dużo punktów na tym sprincie lotnym. Także tam była sytuacja, gdzie właśnie dzisiaj na etapie Bradley Wiggins jechał na motorze z tyłu, oglądał zawodników, mówił, no tutaj Mark Cavendish wygląda dobrze, oczywiście tam do niego gdzieś się odezwał, pokazał się, machnął. Sonny Colbrelli też przejeżdżając obok Bradley'a Wigginsa pokazał, że tak jakby palił papierosa, czy też cygary, że wszystko ma pod kontrolą. No okazało się, że niestety nie miał tego ogumienia pod kontrolą. Także Mark Cavendish zapowiadało się na to, że nam się zielona koszulka, klasyfikacja zjedzie, po tym jak Sonny Colbrelli zdobył dużo punktów na sprincie lotnym, no ale Mark Cavendish teraz 218 punktów po wygranej etapowej, a za nim tych punktów 40, 51, 58, 59 punktów za nim Michael Matthews, a 23 punkty za Michaelem Matthewsem Sonny Colbrelli, także to się nam rozjeżdża. W klasyfikacji generalnej dzisiaj no, nie ma o czym mówić, bo był jeden punkt do zgarnięcia, ale będziemy mieli walkę Nairo Quintany z Michaelem Woodsem, no bo Michael Woods już zapowiada, że po tym pechu na początku Tour de France teraz będzie walczył z pewnością o koszulkę w czerwone grochy. Szybki rzut oka, czy coś tutaj w klasyfikacji generalnej nam się stało? No niestety, w klasyfikacji niegeneralnej, oczywiście drużynowej, cały czas na 9. miejscu, cały czas tą godziną 13 minutami, 13 sekundami straty Team Movistar, także trzymamy kciuki, żeby tam Team Movistar zajechał na swoje miejsce, czyli na miejsce pierwsze, żeby mogli w końcu założyć te żółte kaski, no i naprawdę się po prostu cieszyć tym sportem. Także popatrzmy jeszcze na dzień jutrzejszy. No jutro, cóż się będzie działo jutro? No już na etapie 9, kiedy Chris Froome złapał gumę, już nie było praktycznie, jako że strzelił za nim samochodów teamowych czy też serwisowych, żeby podać mu koło, podbiegał pod górę i czekał, aż ktoś mu użyczy koła i bał się, bo już był tam na limicie przecież czasu i mógł być odpalony z Tour de France. Jutro wspomnienia, no jutro Mont Ventoux i to dwa razy, no to samo Mont Ventoux, pod które Chris Froome kiedyś podbiegał po tym pamiętnym wypadku, także jutro etap dla sprinterów do przeżycia, także Mark Cavendish, Sonny Colbrelli może nie, bo on jest w dobrej formie górskiej, ale czy to Mark Cavendish, czy Jasper Philipsen, czy Michael Matthews, no chcą przeżyć to, chcą dojechać w tym limicie czasowym, no bo zaczynamy na płasko, na spokojnie, czwarta kategoria, lotny finish, czwarta kategoria, no i potem mamy pierwszą kategorię, Col de la Lugier i potem dwa razy Mont Ventoux, dwa razy ten podjazd, tu będą mijać Chalet Reynard, no i niestety no, zjazd do mety. Ciekawe jak będzie z pogodą, jeżeli będzie jakiś deszcz, no to wiadomo, tutaj kolejne niebezpieczeństwo.
Chciałbym powiedzieć, że zaatakują Tadka, że będą emocje. No mam wrażenie, że Tadek będzie miał wszystko pod kontrolą, będzie się tylko to wszystko kotłowało o drugie miejsce, no bo Tadek jest poza zasięgiem, przecież nigdy nie oblał testu antydopingowego, także po prostu jest bardzo mocny. Tak patrzę, co się działo ostatnimi czasy, co się działo dziś, co się dziać będzie jutro. No wydaje mi się, że po tym dniu odpoczynku powracamy do tej rzeczywistości, że Tadkowi będzie ciężko wyszarpać tą żółtą koszulkę wraz z koszulką białą. No ale zobaczymy. Kolarstwo to kolarstwo, może coś nieprzewidywanego. No ja myślę, że tu będzie walka, znowu dwa wyścigi, czyli ktoś pojedzie zgarniać te koszulki, te punkty Króla Gór, czyli pewnie Nairo Quintana będzie się żarł z Michaelem Woodsem. No a potem z tyłu gdzieś tam walka o to, żeby nie stracić za dużo do Tadeja Pogačara. No ale jak będzie, no to już zobaczymy jutro. Także do usłyszenia, do jutra. Au revoir!
Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.